Jak nazywa się najdłuższe pasmo górskie na Ziemi? Andy. Jak nazywa się zjawisko spowodowane wzrostem stężenia dwutlenku węgla w atmosferze? Efekt cieplarniany. Na jakiej głównej zasadzie opiera się zdolność sztucznej inteligencji do naśladowania ludzkiego języka i zachowania? Na uczeniu maszynowym i sztucznych sieciach neuronowych. W której z faz materii, stałej, ciekłej czy gazowej, dźwięk rozchodzi się najszybciej? W ciele stałym. Który metal szlachetny charakteryzuje się bardzo wysokim przewodnictwem elektrycznym? Srebro. W której fazie cyklu komórkowego dochodzi do podwojenia materiału genetycznego, replikacji chromosomów? W interfazie. Za pośrednictwem którego układu narządów strawione składniki odżywcze rozprowadzane są po całym ciele? Układu krwionośnego, naczyń krwionośnych. W której organelli komórkowej znajduje się głównie materiał genetyczny D N A? Jądro komórkowe. Co oznacza pojęcie częstość akcji serca, tętno? Liczbę uderzeń serca w ciągu jednej minuty. Jak nazywają się drobne ziarna powstałe z rozkruszenia skał na powierzchni Ziemi? Piasek. Jaki gaz powstaje podczas reakcji skorupki jajka z octem? Dwutlenek węgla. Jak nazywa się materiał o własnościach pośrednich między przewodnikiem a izolatorem? Półprzewodnik. Jak nazywa się przestrzeń wokół magnesu, w której działa siła magnetyczna? Pole magnetyczne. Co jest przyczyną występowania zaćmienia Księżyca?
Ziemia znajduje się między Słońcem a Księżycem. Dlaczego zwarcie jest niebezpieczne? Ponieważ prąd staje się zbyt duży. Jak nazywamy zwierzęta, które utrzymują stałą temperaturę ciała? Stałocieplne. Co oznacza stwierdzenie, że organizmy żywe reagują na bodźce? Posiadają zmysły i wywołują odpowiedzi. Jaką funkcję pełni rdzeń kręgowy? Przekazywanie bodźców i kontrola odruchów. Jaką wartość w przybliżeniu ma prędkość rozchodzenia się dźwięku w powietrzu w metrach na sekundę? Około trzysta czterdzieści metrów na sekundę. Gdzie na Ziemi powietrze jest najzimniejsze? W okolicy tropopauzy. Jaką cząstkę jądra atomowego o większej masie niż proton nazywamy? Neutron. Jak nazywa się proces, w którym para wodna przekształca się w krople wody podczas tworzenia się chmur? Kondensacja, skraplanie. W jakich warunkach występuje zjawisko nadprzewodnictwa? Przy temperaturze poniżej pewnej krytycznej wartości. Która planeta w Układzie Słonecznym wygląda najbardziej na czerwoną? Mars. W której warstwie atmosfery znajduje się głównie warstwa ozonowa? Stratosfera. Jak nazywa się zjawisko, w którym światło odbija się od granicy dwóch różnych ośrodków? Odbicie światła. Uderzenie jakich obiektów odpowiada za powstanie okrągłych zagłębień widocznych na powierzchni Księżyca? Meteorytów. Jak nazywa się substancja zawierająca informację genetyczną człowieka? D N A. Jaki obraz tworzy się z rozsypanych opiłków żelaza pomiędzy biegunami magnesów? Linie pola magnetycznego. Jak nazywa się wiatr powstający w wyniku różnicy temperatury między morzem a lądem?
Bryza morsko-lądowa. Jak nazywają się małe otwory w roślinie, przez które wymienia ona gazy? Aparaty szparkowe. Co dzieje się z ciałem, gdy siła oporu powietrza rośnie? Spada wolniej. Jaki narząd w mózgu jest szczególnie ważny dla odczuwania i wyrażania emocji? Ciało migdałowate. Jaki problem może powstać, gdy promieniowanie jonizujące uszkodzi cząsteczki D N A? Powstawanie mutacji. Jak nazywa się zjawisko pienienia i pęcznienia mieszaniny octu i sody oczyszczonej? Wydzielanie się gazu. Pozostałością po jakim kosmologicznym wydarzeniu jest promieniowanie tła wszechświata? Wielkim wybuchu. Jak nazywa się zjawisko gwałtownej eksplozji umierającej gwiazdy? Supernowa. Jaka jest główna przyczyna podnoszenia się poziomu mórz i oceanów w wyniku globalnego ocieplenia? Topnienie lodowców i lądolodów w regionach polarnych. Z jaką właściwością związany jest fakt, że gumowy balon wypełniony helem unosi się do góry? Gęstość. Jak nazywa się odcinek D N A, który zawiera informacje do syntezy konkretnego białka? Jądra. Dziękujemy za oglądanie. Podziel się swoją wiedzą naukową w komentarzach. Twoje wsparcie umożliwia kolejne quizy.